Cześć kochani, witam Was po raz pierwszy w tym sezonie na dachu garażu, czyli przestrzeni, która powstała z braku miejsca w moim małym holenderskim ogródku. Od paru lat uprawiam tutaj rośliny, które uwielbiają ekspozycję słoneczną, a więc idealnie się tutaj czują ostre papryczki, groszki pachnące, dalie, róże, czy wszelkie kompozycje z roślinami ciepłolubnymi. I to miejsce w sezonie jest wypełnione kwiatami. Ale kochani, my nie o tym dzisiaj, tylko o tym, co się wydarzyło tutaj przez zimę. Wiecie, że w tamtym roku na świat przyszła mała Zoe i nie zawsze miałam czas na to, żeby ogarnąć pewne rzeczy przed zimą. I w tym momencie, mm, robiąc taką inspekcję właśnie mm, po tych zimnych miesiącach, okazało się, że pewne rośliny, które wydaje się, że nie poradziłyby sobie w, w takich warunkach, wiecie, spadki temperatur, silne wiatry i tak dalej, i tak dalej. A tu się okazało, że mają się dobrze, no i co dalej? Moi drodzy, ja w tym roku miałam taką zimę, taką samą zimę jak wy w Polsce i pokażę Wam, które rośliny kompletnie sobie z tego nie, kompletnie ich to nie interesowały. One chcą żyć, będą żyły i właśnie to jest ten czas, żeby przygotować je na nowy sezon. Więc kochani, zrobimy sobie dzisiaj inspekcję tego, co przeżyło na dachu i pokażę Wam, co zrobić dalej z takimi roślinami. Zapraszam. Mały holenderski ogródek znajduje się tam i oczywiście pokażę Wam, jak to wygląda, wiecie, tutaj z dachu, jaki jest na ten moment widok. I moi drodzy, tak, tutaj mamy różę i to będzie jej trzeci sezon. Jest to Gertrude Jekyll. Przepiękna, przepiękna, taka intensywnie różowa. Cudownie pachnie, jak to róża angielska, ale możecie też zobaczyć, że mi się fiołki wysiały i ja je sobie pozbieram i posadzę w donicach. Tutaj doniczki trzymam z różnymi ziołami, wiecie? Bo przez to, że w ogrodzie mam mało miejsca, wolę tam się skupić na kwiatach, to takie przydatne rośliny mam tutaj. A więc zobaczcie, odbija lubczyk, koci miętka, mięta, mięta ananasowa, ma fajny smak, naparstnicę, tutaj melisa cytrynowa, nie wiem czy przeżyła, ale nie, dobra, widzę, a puszcza odrosty, zobaczcie, będzie dobrze. Krwawnik, tutaj była baptizja i raczej nie dała rady. Pelargonię też raczej wątpię, a tutaj szałwia, wiecie co, ja zapomniałam, jak ta szałwia się nazywa, zobaczcie, Hot Trumpets, jest to jakaś nazwa, Romeriana. Powiem Wam szczerze, nie, nie przypomnę sobie polskiej nazwy, ale kupiłam ją w tamtym roku i zobaczcie, odbija, a więc jest w niej życie. Tutaj donica z supertuniami, ale to odwiedzimy sobie na końcu.
Z boku znajdują się doniczki, które muszę opróżnić, ponieważ tu były ostre papryczki. No ale one sobie nie dały rady w takich warunkach, tu się nie oszukujmy. A tak wygląda główna przestrzeń. I e, tak jak powiedziałam, jest tu, w sezonie jest tu mega kolorowo. E, dużo kwiatów, bo dalie uprawiam już, to będzie drugi sezon, jak tylko i wyłącznie będę uprawiała dalie w doniczkach i w większości będą stały tutaj. Ja nawet nie wiem, czy w tym roku ustawię jakieś w ogrodzie, wiecie, bo one tutaj świetnie się czują. One tutaj rosną mega, nie pokładają się, mają sztywne, długie łodygi, a więc jest to idealna miejscówka dla dalii. W tej dużej zielonej donicy, zobaczcie już jak jest zielono i kochani, to są groszki pachnące z jesiennego wysiewu. <laughs> Zobaczcie już, jakie są duże, jakie są mega. To jest po prostu szaleństwo. One już zostały przygotowane na ten sezon. Ja im tutaj dałam dużo dobrego i to samo robię, zrobię z daliami oraz petuniami. To już Wam zdradzę, o co chodzi. I one, zobaczcie, w ciągu ostatnich paru dni to w ogóle wystrzeliły, bo są fajne temperatury. A tutaj obok wysiew zimowy z groszkami, <laughs> kochani. I często się mnie ostatnio pytacie, że coś Wam nie kiełkuje. To może być wina nasion. I zobaczcie, nie w każdej butelce mam kiełki, tak? Też w pewnym momencie te butelki trochę mi przeschły i tu, no niestety, jak Wam coś przeschnie, a już zaczęło kiełkować, no to też wpłynie na, na to, że ta roślina nie wykiełkuje. A więc w większości mam zielone i e, dosadzę je sobie tutaj trochę, zobaczcie, tu mam trochę miejsca, no i groszki też pójdą w tym roku do donic, no i oczywiście zostaną tutaj. W ogóle groszki w tamtym roku tutaj pobiły wszelkiego <laughs> rodzaju rekordy, kwitły przez długi, długi okres czasu i ja ścinałam je do bukietów przez dobre przynajmniej sześć do ośmiu tygodni i powiem Wam, groszki pachnące w tamtym roku były mega i mam nadzieję, że w tym roku będzie <laughs> podobnie. Tutaj możecie zauważyć jeszcze jakieś pozostałości po jesiennych dekoracjach. Zaczęłam trochę czyścić. <laughs> I tak, doniczka z truskawkami, tu jest kompozycja z kostrzewą siną, chryzantemy, to jest rozesłana oraz bratki w pięknych kolorach. A tutaj, zobaczcie, odbiły cudownie chryzantemy, z tego co pamiętam to były różowe, no oczywiście. Wrzosy też się mają dobrze, to tutaj tylko trzeba je przyciąć. Odbija wietlica japońska, cudowna, kolorowa paprotka oraz bociszek żałobny sambor, czyli widzicie takie dekoracje z roślinami wieloletnimi. Bardzo często potrzebują po prostu wiosennej pielęgnacji i są gotowe na następny sezon. Fajna sprawa, ale to nie jest naszym głównym tematem dzisiaj. Czekajcie na ostre słońce, ale te doniczki. Kochani, tu przez całą zimę stały dalie.
I jest życie. <laughs> Ja dałam im takie szanse fifty fifty, wiecie, bo mam już doświadczenie z zimowaniem dalii, czy to w ogrodzie, czy właśnie na dachu garażu, ale tak jak wspomniałam, no, mieliśmy zimy porówna-, porównywalne do tych, które macie w Polsce. A więc nie byłam na sto procent pewna, co się wydarzy, ale kochani, zobaczcie, jest życie i ja się śmieję, że te dalie jo-, już są w bardziej zaawansowanym stadium rozwoju niż te ze sklepu, które właśnie pędzę i podejrzewam, że te zakwitną wcześniej w sezonie niż te sklepowe. Pierwszym krokiem w przygotowaniu takich przyzimowanych roślin w doniczkach, i to bez względu na to, czy to jest dalia, czy są to supertunie, które zaraz Wam pokażę, e, czy też, e, kompozycje, wiecie, z jesieni, to jest generalnie usunięcie tej wierzchniej warstwy podłoża i tak jak w przypadku, powiedzmy, już kompozycji, które są zielone, to po prostu zgarniamy ziemię dookoła bryły korzeniowej, a tutaj, ponieważ dalia ma już, y, wystające pędy, to ja muszę mieć tego świadomość i bardzo delikatnie po prostu wszystko wybrać tu dookoła. Środek po prostu zostawię, bo nie chcę uszkodzić tego pędu, bo to się jej nic nie stanie. Powiem Wam od razu, jeśli uszkodzimy taki pęd, ona wypuści nowy, ale to trochę opóźni kwitnienie, a ja bym chciała, żeby te dalie tutaj kwitły szybko w sezonie. Mam no, liczę na pierwsze kwiaty już w czerwcu. W ogóle jestem ciekawa, jaka to była odmiana. I powiem Wam, nie widzę <laughs> karteczki oczywiście, ale z tego co pamiętam, to były same talerzowe, wiecie? Więc delikatnie wybieram dookoła karpy podłoże. Mogłabym ją usunąć z doniczki i podzielić, ale nie chcę. Chcę zobaczyć, jak będzie kwitła, chociaż już wiem, jak kwitną dwuletnie karpy, ale z tego nie, to będzie, to będzie jej drugi sezon. Chyba nie mam takiej doniczki, gdzie bym miała trzyletnie. A, trzyletnie karpy mam w ogrodzie, kochani. Tutaj mam karpy, które sadziłam w tamtym roku. Bo ten wiatr jest dzisiaj masakryczny. Oczywiście trafią się jakieś, widzicie, uszkodzone części, więc takie możemy usunąć. Kolejny krok to dodanie ekstra składników odżywczych, co w przypadku dalii jest bardzo ważne. One mm, wytwarzają dużo kwiatów w sezonie i dlatego potrzebują dużo pożywienia. Ja używam tutaj nawozu o wydłużonym czasie działania. To jest bardzo ważne. Nie chcemy dodać czegoś, co się bardzo szybko uwolni i poparzy te świeżo wytworzone korzenie w tym sezonie. Tylko chodzi o to, żeby ten nawóz dał sobie trochę czasu na to, żeby uwolnić się do ziemi. I jest to nawóz mineralny, organiczny do roślin kwitnących. Też ważna rzecz. Chcemy tutaj wspierać kwitnienie, a nie wytworzenie masy zielonej. No i ostatni krok w tym całym procesie jest Uzupełnienie tej brakującej warstwy. Zobaczcie, trochę zrobiło się pusto i ja używam do tego kompostu, ponieważ jest to też takie dodatkowe, dodatkowa pomoc dla rośliny w odżywianiu. I wierzcie mi, dalie, czy nawet groszki, bo to samo zrobiłam z gruszkami pachnącymi, będą mi później w sezonie bardzo wdzięczne. Kolejna róża angielska, która jest już w fajnym stadium zaawansowania, zobaczcie. Pełna zielonych listków, no i <laughs> fiołki, te też już fajnie wyglądają, które też właśnie muszę sobie wykopać i użyć takich fajnych wiosennych dekoracji w doniczkach, które postawię w ogrodzie albo nawet tutaj na dachu. A tak właśnie prezentuje się ogród. Jeszcze dużo nie ma, bo te roślinki, które sadzę, są jeszcze malutkie. Widzicie, duża donica też już wymaga takiej małej transformacji, a tam moje ciemierniki. No jest wiecznie, widzę, jeden się przewrócił i trzeba wszystko dzisiaj podlać. Dalia gotowa, a my sobie teraz przejdziemy, kochani, <laughs> w końcu Wam to pokażę z bliska, do supertunii. I nie wiem, czy pamiętacie, ale to już był drugi sezon, chociaż nie ta sama roślina. <laughs> W tamtym roku był drugi sezon, kiedy miałam tu kompozycję z supertuniami. I e, tak to wygląda teraz, ale pokażę Wam, ponieważ mam tu dwie roślinki. Tu dużo nie widać, ale zobaczcie tutaj, co się dzieje. Już ją przycięłam, zobaczcie. I tak właśnie wygląda supertunia po zimie. Czekajcie, muszę... Właśnie jest pełne słońce, ale patrzcie, cudownie to wygląda. Tutaj zacznę od usunięcia tych wszystkich pędów po zimie, no bo zobaczcie, to jest martwe, tu z tego nic nie wyjdzie, a zielone wychodzi u podstawy rośliny. Więc możemy śmiało wszystko uciąć. I tak jak w przypadku dalii, zobaczcie też, staram się usuwać podłoże dookoła supertunii. A pamiętajmy, że supertunia uwielbia nawożenie i ponieważ rośnie w doniczce, to jednak tutaj te zasoby składników odżywczych są, wiecie, bardziej ograniczone.
Ta donica jest pełna korzeni. Nawóz o wydłużonym czasie działania do roślin kwitnących. Widzicie, dlatego ważne jest, żeby uwalniał się on powoli, żeby nie ro-, robił takiego wow, gdzie takiego mm, ekspresowego, intensywnego uwolnienia składników, bo zobaczcie, to są wszędzie korzonki. Jakbym to potraktowała takim szybko uwalniającym się nawozem, to poparzymy i roślina może nam nie przeżyć takiego zabiegu, więc wszystko delikatnie. No i czas na kompost. Doniczka prawie gotowa, zabrakło mi kompostu, muszę przynieść kolejną torbę, ale to zrobię już jak skończę nagrywać ten odcinek. I moi drodzy, zobaczcie. Pierwsza supertunia, no i druga supertunia. W ogóle tutaj też mam dalię. Wiecie co? Karpa jest fajna, zobaczcie, jest twarda. Nie widzę jeszcze pędów, ale nie chcę tutaj grzebać, żeby czego, czegoś nie uszkodzić, więc dam im jeszcze chwilę, bo tu mam jedną, zobaczcie, tu mam drugą i zobaczymy. Zobaczymy, czy obudzą się po zimowym śnie. A dlaczego mam wątpliwości, czy te dwie dalie przeżyły tutaj razem z supertuniami? Ponieważ nie oszukujmy się, nie wszystkie karpy przezimują w dobrej kondycji. To jest zawsze ryzyko. Em, możemy mieć więcej szczęś-, szczęścia, możemy mieć mniej. E, tutaj jeszcze w grę wchodzą opady, nie tylko temperatury, albo mm, wiecie co, generalnie niektóre odmiany zimują lepiej, niektóre gorzej, więc zobaczymy. E, to jest czasami jest, e, ruletka. Ja nie powiem Wam, że na sto procent wszystkie dalie przeżyją, to Wam nie mam, nie dam tego pewnika, ale z mojego doświadczenia jakieś osiemdziesiąt procent karp daje radę zimować u mnie na zewnątrz, czy to w ogrodzie, czy w doniczkach, a Wy u siebie musicie odważyć się na przeprowadzenie tego eksperymentu, bo pamiętajcie, każdy ogród jest inny i mieszkamy w innych strefach, ale jak przygotować dalie do zimy w Waszej strefie, czyli w Polsce, to już macie taki filmik na moim kanale i kochani, linka do niego wrzucę w opisie tego filmiku.
Moi drodzy, uważam ten odcinek za duży sukces, ponieważ spora liczba roślin, które zimowałam tutaj na dachu, przeżyła. Przeżyła spadki temperatur. Jak już wspominałam, miałam podobną zimę, tak jak wy w Polsce. Przeżyły te porywiste wiatry, to nie są osłonione w ogóle, oraz intensywne deszcze, a tego w szczególności nie lubią dalie zimą. Więc kochani, udało się. I tak jak w przypadku kwitnienia dwuletnich karp dalii, wiem jak to wygląda. W tym roku będę się mogła przekonać, jak kwitną trzyletnie karpy. Jestem z tego mega szczęśliwa. Ale moi drodzy, z kwitnieniem supertunii, która przezimowała do tej pory, nie miałam do czynienia. Jestem tego mega, mega ciekawa. <laughs> Zobaczymy, jak to będzie. W ogóle kupiłam też nowe sadzonki na ten sezon i niedługo pokażę Wam przepiękne kompozycje z supertuniami na ten sezon. Oraz kochani, już macie na moim kanale świetny poradnik właśnie, co zrobić, żeby supertunie mega rosły i mega kwitły przez cały sezon i link do niego wrzucę w opisie tego wideo. Moi drodzy, dziękuję Wam za dzisiaj, za to, że tutaj dołączyliście. Kochani, widzimy się w następnym. Pa!